Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj z Piotrkiem, spławik, gruncik. Zobaczymy, co będzie lepiej. Ja na początku spróbuję z gruncikiem. Jest to rzeka Krzna, bardzo mocno wylała. Dużo wody. Dobrze, że dużo wody, nie?
Bardzo dobrze, bardzo na tą porę roku, bardzo dobrze. A ja ogólnie spławik, przepływankę będę się starał.
Cel?
Liczymy bardziej na zabawę niż na to, żeby nałapać tam ryb.
Płoteczki. Głównie to płoteczki, czerwony robaczek.
Płoteczka. Tak.
A ta duża woda fajnie robi, bo na wiosnę może też będzie duża woda i ryba pójdzie w swoje naturalne tarliska i lepiej się wytrze, że tak powiem. Dobra, lecimy wędkować i leci Piotr już.
Lecimy. Do zobaczenia.
Ja zapraszam oczywiście do subskrypcji. Idziemy próbować coś łowić. Zakładamy czerwonego robaczka. Dawno nie byłem w tym właśnie miejscu. Dzisiaj po gruncie. O, tak. I wyrzucamy. Wyrzucać będziemy tutaj w ten mniej więcej te co wiry, co widać. I pierwsze rzuty. O, tak, delikatnie wędka spłynie. O, zostawiamy i czekamy na pierwsze branie. O. Robak obskubany. No, trochę zostało, ale założymy jeszcze jakiegoś jednego mniejszego. Ale powiem, że już mi się podobało. Pierwszy rzut. Już branie. O.
O, jakie ładne branie. O, jeszcze raz, jeszcze raz. Żebym mógł się przyciąć. O. No co jest? Chyba zaraz przeskoczę na spławiki, bo widzę, że jest nie tak jak być powinno. A może spławik będzie delikatniejszy jak grunt. Widać, ryba bierze, ale chyba że za wcześnie przyciąłem, bądź za późno. Nie wiem, czy spławik nie będzie bardziej efektowny. O, no, rozkręca się. No i tak jak mówiłem, przeskakujemy na spławik. Założymy może, tutaj mamy taki spławik 5-gramowy. Na ten 5-gramowy pewnie założymy. Tylko trzeba mi znaleźć jeszcze do niego gumeczkę. No i mam już przerobiony spławiczek. Gruncik taki z 1,5 do 2 metrów, bo jest tu głębsze miejsce. Zobaczymy spławik. Przypuszczam, że spławik powinno być lepiej. O. Zobaczymy, co się będzie działo ze spławikiem. O.
Jest pierwsza rybka. Taka płoteczka. Nieduża, ale już cieszy. O, taka płoteczka malutka. O, zmykaj, rośnij. Zanęta od Meusa, jest to biały robak. Zaraz ją rozrobimy, tu już mam część wsypaną. O, to później trzeba podnęcić miejscówkę. Ja nie przesiewam przez zanęt, tak jak to po niektórzy mają. Troszeczkę dodaliśmy pęczaku. O, pęczak bardziej pod leszcza. A może jakiś leszczyk podejdzie. Chyba jeszcze trzeba trochę domoczyć. Ja tu już zdejmę rękawiczkę, żeby się nie... Trochę się jeszcze rozwija. Ale myślę, że wystarczy. Niech jedzą. Jest kolejne branko. O, i jest kolejna płoteczka. Takie zimowe małe płoteczki. Zanęta widzę, że już fajnie pracuje. Fajnie podchodzą rybki. O, zmykaj, żeby nie podchodzić za blisko, nie wystraszyć. Siedzi kolejna płotka. Czyli zanęta zrobiła robotę ciut lepszą. Jest więcej brań. I duże te płoteczki, ale zimową porą fajnie połapać. I takie płoteczki, poprawmy robaczka. Ten robaczek może jeszcze jakąś płoteczkę złowi. O. O. I czekamy na kolejne branie.
Jest. O, czyżby ciut większa? O, no patrzcie. Ciut większa płotka. Nie, to nie jest płotka. To jest klenik czy jazik? Klenik mały. Do tego klenika trzeba wziąć już wyhaczacz. Gdzie ja go teraz włożyłem? Gdzieś powinien na pewno być. Jest. Bardzo przydatne urządzonko. Lepiej zawsze je ze sobą mieć. Tu jest haczyk. O, bardzo elegancko. Wyhaczacz bardzo, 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 ale to bardzo przydatna rzecz. I taki malutki klenik. Zmykaj. Płoteczka. Kolejna płoteczka. Rozkręcają się powoli. Zaczyna mi się coraz bardziej to podobać. Bo brania są coraz bardziej intensywne. A to chyba dzięki zanęcie. Więcej ich podeszło. Podeszedł też, jak widzieliście, już jeden klenik. Walczymy dalej. Dobra, idę do Piotra zobaczyć jego miejscówkę. Jaką on wybrał miejscówkę. Przypuszczam, że na pewno jedną z lepszych, bo ma dużo pojęcia na temat spławika i białorybu. Dobra, teraz trzeba jakoś przejść i zmierzamy do niego. Zaraz zobaczycie, jaką miejscówkę wybrał. Przez takie rzeczy trzeba się przedzierać. Rzeka niestety bardzo mocno wylała. Jest równo albo nawet już występuje z koryta. A tam widzę Piotr, jak już? Aha, czyli zmiana miejsca.
No i jest kolejna rybka. Tym razem jest to taki oto nieduży kleniuszek. O, oczywiście czerwony robaczek. O, taki maluszek. Maluszek, fajniutki kleniuszek. Poszedł. Kolejna płotka. Kolejna płoteczka. O, taka malutka. Kolejna. To nie możesz przyciąć?
Kolejny patyk. I trafiła się taka płotka, jelec, ale już coraz fajniejsza. A, zmykaj. Taka kolejna niunia. A teraz taka ciekawostka. Tak wygląda rybka zwana jelec. Oj, oj. Bardzo dawno już nie złapałem tej rybki. Jak widać, jest taka fajna, grubiutka jelec.
Jest i kolejny malutki klenik. Taki, ale bardzo ładny, tak? Fajny klenik. Ale jest też uklejeczka. Pierwsza uklejka dzisiejszego. Także widać sporo gatunków ryb tutaj podeszło. O, fajna pałka. O, taki duży jelec. No i koniec na dzisiaj. Wracamy. Jak Piotr?
Przyzwoicie, nie było źle, brań bardzo dużo, tylko najbardziej drobnica, ale nie pojechaliśmy po rybę, tylko pobawić się, więc no, o tej porze roku, moim zdaniem, to jest, było bardzo dobrze moim zdaniem, no bardzo dobrze, brań było bardzo dużo. A gdybyśmy chcieli po rybę, kurka, no to do rybnego Moniuszki 70 i ryba jest, ale pojechaliśmy, pobawiliśmy się. Nie wiem, złapałem teoretycznie może z 15-20 rybek, tylko że drobnica, sama drobnica.
No i u mnie to samo, jakieś tam drobne, ale dużo, dużo rodzajów było, bo i kleniki, jaziuki, uklejki, jelec.
Dużo, bardzo, bardzo, bardzo. Bolenie.
Bolenia to złapałeś?
Trzy chyba, dwa złapałem na pewno.
No widzisz, to jeszcze bolenia trafił.
Okonka jednego złapałem, co byłem w szoku na czerwonego robaka. Jak nie było go widać przez dłuższy czas, to przy dużej teraz wodzie nie wiem, czy przyszedł, czy nie, ale jednego złowiłem.
No i tak, czerwony robak, niestety styczeń to jest takie łowienie.
Tak.
Spławiczek na początku próbowałem z gruntu, ale tam nie mogłem się wciąć, nic nie złowiłem, a denerwowało mnie, bo szczytówka chodziła, znaczy cięcie, nie, nic, nic, nic. Przeskoczyłem na spławik, no i na spławiku już się coś tam zaczęło dziać. Także troszeczkę tego naćwikaliśmy, już straciłem rachubę, nawet nie wiem ile, ale fajny, przypuszczam, że jeszcze parę razy w tym roku na spławik będzie wypadów. Dobra, tyle na dzisiaj, zapraszam do subskrypcji, na fanpage i do zobaczenia następnym razem.
Na razie.
Hej!